Program zawiera audiodeskrypcję. Czołówka programu. Na niebieskim tle animacja planety Ziemia i napis Najnowsze informacje. Stacja kolejowa w Golęczewie. Na peronie znajdują się uczestnicy wycieczki organizowanej przez Urząd Gminy Suchy Las. Wycieczki pod nazwą Odkryj Gminę Suchy Las. Na ekranie zarówno prowadzący, jak i uczestnicy wycieczki. W kilku ujęciach poruszający się po Golęczewie ludzie, słuchający przewodników, ciekawie opowiadających historię miejscowości. Wypowiedź Ryszarda Chruszczewskiego, historyka, regionalisty, znawcy historii gminy Suchy Las.
Golęczewo to wieś, która pierwszy raz w źródle pisanym pojawia się w roku tysiąc trzysta trzynastym. Była to polska wieś szlachecka, która zmieniała wielokrotnie właścicieli. Obecny stan rzeczy bardziej kojarzy się z pruskim posiadaniem. W roku tysiąc dziewięćset pierwszym została sprzedana na licytacji przez Zygmunta Bociszewskiego Pruskiej Komisji Osadniczej i od tego czasu rozpoczyna się jej najbardziej znana nam e, historia. I właśnie o tym w dniu dzisiejszym e, wraz z panem Grzegorzem Grupińskim opowiedzieliśmy osobom zainteresowanym na wycieczce zorganizowanej przez Urząd Gminy Suchy Las e, o historii okolicznych e, domów, zabytków na mieś-, na terenie Golęczewa.
Kolejne ujęcia wsi Golęczewo oraz uczestników wycieczki. Wypowiedź Grzegorza Grupińskiego, mieszkańca Golęczewa.
Ta wieś jest wyjątkowa, bo na początku dwudziestego wieku została zbudowana jako wzorcowa wieś niemiecka. Dla niemieckich osadników, którzy się tutaj osiedlali, dostali do dyspozycji gotowe domy, urządzone w sposób stylowy, dlatego odróżniają się od innych domów starych w okolicznych wsiach. A była to wieś wzorcowa w tym sensie, że rząd niemiecki poprzez to założenie tej wsi chciał pokazać, jak wspaniale się Niemcy rozwijają i jak Niemcy potrafią budować nowe osiedla na niemieckim ówczesnym wschodzie.
Zaciekawione twarze uczestników wycieczki. Kontynuacja wypowiedzi Grzegorza Grupińskiego.
Podczas naszej wycieczki przeszliśmy praktycznie przez całą wieś. Mogliśmy obejrzeć to, co z dawnej wzorcowej niemieckiej wsi zostało, począwszy od dworca kolejowego, poprzez domy stylowe osadników, aż do budynków użyteczności publicznej, jak szkoła, dawna sala modlitewna, a także budynek wielofunkcyjny zawierający remizę i łaźnie i inne urządzenia gospodarcze. O tym, jak ciekawe jest to miejsce, najlepiej przekonać się przyjeżdżając tutaj, dlatego zapraszam wszystkich do Golęczewa i do spaceru już własnymi siłami po naszej wsi.
Ujęcia starych budynków wsi Golęczewo. Wypowiedź Ryszarda Chruszczewskiego.
Dzisiejsza wycieczka była pierwszym z całego cyklu. Następne zwiedzanie odbędzie się w Chludowie dziewiętnastego sierpnia, a następne w Biedrusku dziesiątego września, na które oczywiście w imieniu Urzędu Gminy, jak i naszym serdecznie zapraszamy.
Ujęcia na peronie stacji kolejowej w Golęczewie. Małgorzata Dawidowska prowadzi konkurs z nagrodami. Konkurs dotyczy wiedzy o gminie, ujęcia uczestników wycieczki oraz poszczególnych domów na ulicy Dworcowej. Logo gminy oraz data dwa tysiące dwudziesty trzeci.